O, oj, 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 tak, tak, tak. O, hej, hej, mała, skakuj na mojego chuja! Poznałem cię na żniwach, jeździłaś traktorem i odbierałaś plony. Potem pojechaliśmy na baloty słomy. Było nam bardzo romantycznie. Płonęłaś jak na pogrzebie znicze. Byłaś bardzo rozpalona, gdy paliłaś papierosa. Wyrzuciłaś go na ściernisko i spaliło się w pizdu wszystko. Potem już wieczorem pojechaliśmy do mnie. Byłaś jeszcze bardziej napalona. Pokazałem ci moją trąbę słonia.
O! O!
Ty byłaś u góry, ja oglądałem chmury. Zabrałaś mnie wysoko. Nie zapomnę tego, słonko. Było nam tak bosko, potem wyszłaś boso na taras mej willi, lecz nie czuliśmy się winni o przetracone twego ojca zboże.
O!
Ej, tak maleńka.
O!
Hej, hej!
Yeah!
Moja długowłosa baby!
Baby!
Jak cię zobaczyłem, poczułem się jak w niebie.
W niebie!
Kocham cię, moje słonko, jak podjadę moim wozem, zrobi ci się tam mokro.
O! Nie! Mokro!
Je, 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 je.
O! Mokro! O!
Pamiętaj! Chuj w te ściernisko!
O!
Wskakuj do mnie tutaj do łóżeczka, zabawimy się kulkami, pogłaskamy pieska.
Kulki!
Wiem, że lubisz, kochasz pieski, więc zostanę twoim.
Kochasz, kochasz!
Potem posadzimy kwiatki i przyjedzie z Kolim.
I przyjedzie z Kolim!
Nie wiem, czemu mnie tak ciągniesz, aż mnie głowa boli.
Nie wiem!
Jebać pole twego ojca było gówno warte.
Gówno!
Spalę tu drugiego szluga i rzucę na wartę.
Let's go!